Jeśli pytaliśmy już warszawiaków o to, jak wyglądają ich przygotowania do świąt, to wiemy, że wszyscy się przygotowują, będą babki, będą zające wielkanocne, będą pisanki. A ja zapytam teraz Agnieszkę O'Connor, jak wyglądają jej przygotowania do świąt i jak wyglądają przygotowania do świąt w Wielkiej Brytanii. Dzień dobry, Agnieszko, czy się słyszymy? A witam cię serdecznie. Czy na Wyspach Brytyjskich czuć już unoszący się w powietrzu klimat świąt wielkanocnych? Czy wy właśnie celebrujecie tak samo jak u nas w Polsce to święto wyjątkowe?
Tak, zdecydowanie czuć już to nadchodzące święta, przede wszystkim tutaj w takim wymiarze, no można powiedzieć komercyjnym, bo wiadomo, wszystkie sklepy, produkcje przygotowywują się na wielką sprzedaż, także tutaj w Wielkiej Brytanii to widać tutaj na każdym kroku. Natomiast oczywiście święta wielkanocne są jednym z najważniejszych świąt, najważniejszych świąt w chrześcijaństwie. Także dla wielu osób w Wielkiej Brytanii również te święta mają taki bardzo dużą wartość duchową, a dla osób, które, ponieważ jest bardzo duża ilość również osób z różnych religii, z różnych kultur, to również te święta są obchodzone, ale w bardziej takim laickim wymiarze i one są wtedy okazją do celebrowania po prostu spotkań z rodziną, z przyjaciółmi, do tego, żeby się spotkać i spędzić razem czas. W Wielkiej Brytanii również są to dni wolne. Wielki Piątek, niedziela, poniedziałek Wielkanocny są to dni wolne od pracy. No i są też popularne różnego rodzaju wycieczki, krótkie weekendowe wycieczki, no ale tak jak powiedziałam, spotkania z rodziną, spotkania w parku, pikniki. Dla osób, dla których święta wielkanocne mają taki wymiar duchowy, to są oczywiście nabożeństwa w kościołach i kościołach katolickich i polskich kościołach Wielkiej Brytanii, katolickich, w kościołach anglikańskich. Wielki Piątek na przykład. Aha.
Charakterystyczne dla Wielkiej Brytanii potrawy właśnie na tym stole wielkanocnym.
Nie wiem, czy...
Co tam się obowiązkowo musi znaleźć? Jak to wygląda?
Jeżeli chodzi o główne potrawy, to już w średniowieczu była taka tradycja, że każdy wypiekany chleb w Wielkiej Brytanii był naznaczany krzyżem. I tutaj ta tradycja, ten zwyczaj przetrwał w tak zwanych bułkach hot cross buns, czyli są to takie bułeczki drożdżowe, które są udekorowane krzyżem z lukru. I w Wielki Piątek właśnie Brytyjczycy pochłaniają ogromne ilości tych bułeczek, także to są bardzo takie legendarne już potrawa Wielkiej Brytanii. Co jeszcze? Na pierwszy rzut oka i Główną potrawą też taką wielkanocną w Wielkiej Brytanii to są jajka czekoladowe i jest troszkę w tym prawdy, dlatego że no, wszyscy producenci w Wielkiej Brytanii prześcigają się, żeby wyprodukować, wytworzyć jak największą ilość tak zwanych Easter eggs, mini eggs. Brytyjczycy wydają w ciągu roku właśnie na takie czekoladowe jajka około 415 milionów funtów. Produkuje się takich jajek około 80 milionów, także jest to bardzo, bardzo duży nacisk na tego rodzaju jajka, właśnie ze względu też na taką tradycję, o której zaraz Państwu powiem. No i co króluje na stołach? To przede wszystkim te bułeczki z krzyżem, czyli hot cross buns, pieczona jagnięcina z rozmarynem, czosnkiem i różnego rodzaju ciasta, puddingi, simnel cake, czyli takie bardzo słodkie, napakowane bakaliami ciasto, które również jest obfite w marcepan i różnego rodzaju słodkości. A jeżeli chodzi o te właśnie...
Miałam okazję spróbować, jest faktycznie bardzo słodkie, natomiast moje pytanie do ciebie jeszcze jest takie, czy te bułeczki Brytyjczycy sami wypiekają, czy idą po prostu po gotowe?
Tak. W większości idą po gotowe. Są oczywiście tradycyjne rodziny, które będą wypiekały takie bułeczki, ale jest bardzo dużo bułeczek dostępnych na każdym kroku. Już teraz je wszędzie widać, nawet na stacjach benzynowych, także można się w nie zaopatrzyć dosłownie wszędzie.
A jaki jest tak naprawdę wymiar tych świąt dla Brytyjczyków? Czy to jest bardziej taka tradycja związana z religią, czy bardziej kulturowa?
Więc tak, dla pewnej części osób jest, oczywiście Wielkanoc ma wymiar bardzo duchowy, ale też ponieważ brytyjska Wielkanoc miała również swój początek na długo przed pojawieniem się chrześcijaństwa, przed nadejściem chrześcijaństwa, dlatego te współczesne obchody tego święta są też taką mieszanką tradycji pogańskich i chrześcijańskich, z nutką też taką teraz bardzo dosyć dużą wszechobecnej komercji. I dlatego tak z jednej strony mamy ten wymiar duchowy, tak jak powiedziałam, w kościołach są różnego rodzaju nabożeństwa, Wielki Czwartek, nawet w kościele anglikańskim, oczywiście w kościele katolickim. No i są różnego rodzaju tradycje, takie oryginalne tradycje związane właśnie z Wielkanocą, jak egg hunt, czyli polowanie na jajka. To jest taka tradycja, która się odbywa w Wielkanocną niedzielę. Do tego przygotowują się rodzice już w sobotę. Po prostu ukrywają różnego rodzaju czekoladowe jajka w różnych częściach domu lub ogrodu i potem dzieci w niedzielę poszukują tych jajek. I ta osoba, która znajdzie największą ilość tych jajek, wygrywa. I z utęsknieniem, można sobie wyobrazić, z jakim utęsknieniem dzieci czekają na ten dzień, bo po prostu no, ta osoba, która wygra, naje się największą ilością słodyczy. Potem oczywiście Easter Bunny, czyli króliczek wielkanocny, no on też już jest takim symbolem Wielkanocy chyba, takim komercyjnym symbolem Wielkanocy na całym świecie, w Wielkiej Brytanii też.
Na całym świecie.
W Wielkiej Brytanii też panuje taki zwyczaj rolling eggs w niektórych częściach Anglii, szczególnie w Szkocji. Polega on na tym, że po prostu jest to taki turniej turlania jajek z górki i w tym biorą udział i dzieci, i dorośli. Po prostu turlają ugotowane jajka i to jajko, które w idealnym stanie po prostu znajdzie się na dole górki, wygrywa. No i zaskoczenie może dla Państwa być też taka tradycja z kościoła anglikańskiego, tradycja, która nazywa się Royal Maundy. W Wielki Czwartek podczas nabożeństwa królowa lub król, czyli monarcha, wręcza zasłużonym, taką osobom starszym, tak zwaną symboliczną jałmużnę, takie portfele, które są w kolorach czerwonych i białych i w tych portfelach są właśnie specjalne, przygotowane na to monety. I ta tradycja, ona powstała już bardzo, bardzo dawno temu. W dalekich czasach monarcha brytyjski obmywał i całował stopy osób ubogich. Później kontynuowano tą tradycję, ale w wieku XVII zwyczaj ten przekształcił się na po prostu obdarowywanie osób ubogich pieniędzmi, żywnością i ubraniami. I dlatego właśnie do tej pory kontynuujemy tą tradycję w kościele anglikańskim i on do tej pory jest kultywowany. Także takie to są główne tradycje w Anglii, można powiedzieć.
Ale rozumiem, że to obdarowywanie prezentami dotyczy tak naprawdę również dzieci, czy tylko dorośli i te wybrane osoby ubogie? Czy to jest taka tradycja już wpisana w historię tych świąt wielkanocnych, że dzieciom się wręcza jakieś wielkanocne drobiazgi?
Głównie ta tradycja polega na tym, że Royal Maundy to jest po prostu obdarowywanie monetami osób, współcześnie osób po prostu starszych, które się zasłużyły, a ma to korzenie właśnie w tym, że monarcha obdarowywał kiedyś ubogie osoby właśnie monetami, ubraniami i tak dalej. Natomiast we współczesnych czasach jest taka tradycja w Anglii, że obdarowywuje się swoich najbliższych najbardziej unikatowym czekoladowym jajkiem. I to są zarówno dzieci, jak i dorośli. Jeżeli chodzi o dorosłych, no to właśnie tutaj jest obdarowywanie takim jajkiem, które jest najbardziej unikatowe, a dzieci biorą udział w tak zwanym egg hunt, czyli polowaniu na jajka i to się odbywa w niedzielę, czyli szukają
I ważne, żeby było ich dużo, żeby były czekoladowe i słodkie. I to się liczy najbardziej właśnie.
i bardzo słodkie.
Tak, i myślę, że tak samo jest u nas, bo ta tradycja właśnie poszukiwania o poranku jajek i skarbów wielkanocnych już powoli zakorzenia się u nas w Polsce. Mam nadzieję, że to będą piękne święta, fantastyczne święta, pełne radości i spotkań z przyjaciółmi i z bliskich. Tego oczywiście Tobie i Państwu wszystkim życzę. Dziękuję Ci za to spotkanie i mówię do zobaczenia.